Dzień dobry Państwu, nazywam się Marek Cymerys. Jestem dyrektorem spółki Elbląskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej, dyrektorem zarządu. Żeby zabe-, żeby spełnić wymogi artykułu trzydzieści pięć, czyli zabezpieczyć, zapewnić udział pojazdów elektrycznych, musiałem dokupić między innymi pojazd specjalistyczny, dwuosiowy z zabudową typu wywrotka z napędem stuprocentowo elektrycznym. Przetarg został ogłoszony pod koniec października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Przetarg wygrała firma S L T Group z Sikorza i od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego pojawił się samochód Iveco. Samochód ten wykorzystywany jest w firmie do odbioru odpadów na zabudowie jednorodzinnej, ponieważ na tej zabudowie jednorodzinnej system jest workowy, wobec, wobec czego on tam spełnia swoje, nasze oczekiwania. Pojazd przejeżdża średnio około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu kilometrów dziennie. Na dzień dzisiejszy z pojazdu jesteśmy zadowoleni, spełnia nasze oczy-, oczekiwania.